Cześć, witaj na kanale, z tej strony Olimpia Gaia, mentor kobiet. Tutaj rozmawiamy o żeńskiej energii, o erze kobiet i powrocie do swojej mocy, o relacjach i komunikacji z mężczyznami. Jeśli kręcą i nawilżają Cię te tematy, to subskrybuj mój kanał i pomóż mi dotrzeć do większej ilości kobiet. Musimy się trzymać razem. Porozmawiajmy dzisiaj o tym, jak się komunikować, jak reagować, jak odpowiadać w wysokiej jakościowej żeńskiej energii, kiedy mężczyzna się odsuwa, kiedy mężczyzna się oziębia, kiedy mężczyzna wybiera, może nie wybiera, tylko to się naprawdę dzieje u nich naturalnie, kiedy nie ma polaryzacji, kiedy się on odsuwa. Żeby relacja miała sens i smakowała obydwu stronom, musi być zjawisko polaryzacji. Polaryzacji zjawisko jest wtedy, kiedy się męska energia przyciąga, żeńska energia jest dla męskiej atrakcyjna. A żeńska energia umie przyjąć męską i po prostu oni sobie tak tańczą. To jest polaryzacja. Jak osiągnąć polaryzację? Polaryzację najłatwiej jest osiągnąć za pomocą komunikacji i znajomości i realizowaniu języków miłości i jeszcze w tym wszystkim, żeby zostać sobą, żeby każdy był jakby pełnią, miał swoje życie, ale polaryzacja to jest kiedy świadomie tworzycie to trzecie ciało, ten związek. Czyli ty jesteś pełnia, on jest pełnia, ale to, co was łączy, to jest ten organizm, który wy razem tworzycie. Ale jeżeli tutaj jest na przykład kobieta, która jest niepełna i krzyczy i płacze i kochaj mnie, kochaj mnie, czemu ty mi to robisz? I oskarża mężczyznę o swoje emocje, <clears throat> to po pierwsze nie ma tego trzeciego organizmu, związku, tylko jest jakiś styl przywiązania, jakaś trauma i ona tam o tą miłość do niego krzyczy i on się odsuwa, jest depolaryzacja. Także to nie jest o tym film. To nie o tym film. Zacznijmy od takiej najważniejszej rzeczy, że nigdy nie będziesz priorytetem dla żadnego mężczyzny. Powtórzę jeszcze raz. Nigdy nie będziesz priorytetem dla żadnego mężczyzny, jeżeli nie będziesz najpierw tym priorytetem dla siebie.
To jest pierwsza rzecz do zapamiętania. Druga rzecz. Jeżeli mężczyzna się odsuwa, oziębia, kreuje dystans między wami, to musisz zrozumieć, że to jest sposób, w jaki mężczyzna sobie radzi. To jest jego mechanizm obronny, to jest jego naturalny instynkt i mechanizm obronny. Mężczyzna sobie radzi w ten sposób z trudnymi emocjami, z twoimi trudnymi emocjami, kiedy on jest na jakimś swoim własnym tripie, tylko że jak facet jest na swoim tripie, nie wiem, się porównuje, albo ma kompleksy, albo nie wie, czy jest wystarczający, albo zastanawia się nad relacją, albo potrzebuje czasu, cokolwiek ten facet tam ma i jest to powód tego dystansu, to pamiętaj, że to jest sprawa faceta. To jest jego problem. On musi z tym być jakby sam jakby to ogarnąć. Facet powinien rozwiązywać problemy. Jasne, możesz go w jakiś sposób zainspirować, ale jeżeli te jego problemy doprowadziły do tego, że on się zdystansował, to jak ty tu przyjdziesz jeszcze go bardziej, ej, ej, co jest? Albo chodź, ja ci te rozwiążę problemy, to nie tędy droga. Tak samo jak ty musisz swoje problemy, te, które ci tam pod powierzchnią się odzywają, wewnętrzna dziewczynka niekochana, styl przywiązania, jakieś traumy, jakieś rany, to facet nie może wziąć za to odpowiedzialności. On chce się cieszyć i tworzyć z dorosłą kobietą. Oczywiście, że ty masz te rzeczy pod powierzchnią, ale to nie jest on odpowiedzialny za to, ani już nikt inny w twoim życiu, tylko ty. I możesz to komunikować. Hej, I love you. I chciałabym, żebyś wiedział o mnie, że mam chociaż... No dobra, w intymnej, w dojrzałej relacji oczywiście, że można o tym porozmawiać i powiedzieć na przykład, że mam coś, z czym muszę raz od czasu pracować i jakby troszkę oswoić drugiego człowieka, ale nie dawać mu za to odpowiedzialności. A jeżeli jest to u ciebie jakieś takie nie piętnujące waszej relacji, tylko czujesz to w sobie i czujesz, że musisz nad tym pracować, to może też lepiej nic na początek zwłaszcza nie mówić o tym. Ważne jest dla mnie to, żeby zrozumiała, że jak oni się odsuwają, to jest to sposób, w który sobie radzą z sytuacją, z emocjami, ze sobą, z tobą <laughs> i że oni są odpowiedzialni za swoje emocje, a ty jesteś odpowiedzialna za swoje emocje.
I to jest te wszystkie sytuacje, kiedy on przestaje mówić miłe rzeczy, kiedy już nie zachowuje się tak jak na początku, kiedy nie oddzwania, kiedy po prostu czujesz, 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 że się chłopak oziębił. I już Ci mówię, jak wtedy się należy komunikować w tej żeńskiej, wysokojakościowej energii, z tej żeńskiej, wysokojakościowej energii. Tylko muszę dodać pierwszy film na YouTube, żeby było... Zaraz wracam. Pierwszą taką bardzo ważną metodą, jak reagować, jak zachowywać się w momencie, w którym on się odsuwa, w którym jest zimno, w którym on się dystansuje, jest komunikacja. Jest komunikacja z jakościowej żeńskiej energii. Kobieca energia jest to energia, która pochodzi od żeńskiego aspektu Boga, żeńskiego pierwiastka Boga, od natury. Więc to jest coś, naprawdę to jest atrybut boski, więc to nie ma nic wspólnego z manipulacją, to nie ma nic wspólnego z podstępem. Ludzie, którzy są na takiej bardzo materialnej, materialnej świadomości, to będą odbierali to jak manipulację, bo będą tylko widzieli, ok, musisz zrobić coś, żeby coś osiągnąć, ale prawda jest taka, że żeńska energia to ona pochodzi z mądrego miejsca. Musisz jako mądra kobieta patrzeć trochę bardziej na swoją przyszłość, trochę bardziej dalej niż tylko, że o, ja mam teraz emocje, muszę zareagować, ja muszę mu to powiedzieć, ja wiem, że ty czujesz, że ty musisz, ale naprawdę nie musisz. I zyskasz na tym dużo więcej, kiedy nauczysz się przepracowywać i spotykać się ze swoimi emocjami, a w zamian za to, kiedy wychodzisz do mężczyzny, zwłaszcza kiedy on się odsunął, czyli kiedy zatraciła się wasza polaryzacja na chwilę, to, że wtedy nauczysz się z nim komunikować. Więc pierwsza rzecz to jest komunikacja. Jak komunikować się z tego wysoce jakościowego, żeńskiego, mądrego miejsca w tobie? Na przykład mówisz coś takiego. Hej. Zauważyłam, że ostatnio się troszkę od siebie oddaliliśmy. Zrobiło się trochę chłodno. Co o tym myślisz? Też tak czujesz? Drugi sposób, co możesz powiedzieć. Hej, tęsknię za tobą. Tęsknię za nami. Jest coś, co muszę wiedzieć? Co mogę zrobić? Więc pokazujesz się z wrażliwego miejsca.
Mówisz o swoich emocjach i widzisz, jak zareagujesz z umysłu, czyli z męskiej energii, z takiego pędzącego umysłu, że o, ja czuję, że to znaczy to, on tego nie robi i tego, ja mu tu zaraz powiem, ja mu wszystko powiem, co, że on mnie tym, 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 tym. Dziewczyny, ja to znam. Ja też mam te mechanizmy, ja też mam te odczucia. Czasami mnie po prostu zamyka w ciele, uwięzia mnie. No i dobra, to teraz nie wypruwamy tego na zewnątrz, tylko musimy się zanurzyć w sobie i zacząć czuć te emocje w ciele i nazywać je, z nim rozmawiać i pozwolić im i nawigować je, żeby to ciało opuściły. I wtedy wychodzimy i bez żadnego naciskania, bez żadnych pretensji, bo jeżeli... Zaraz, zaraz to wytłumaczę, dlaczego nie można mówić pretensji i nie można naciskać. Więc patrzysz, co się dzieje w twoim ciele i przychodzisz z taką dziewczęcą, z takim wrażliwym miejscem, z takim sercem otwartym, z takim wrażliwym miejscem w swoim sercu i mówisz: hej, tęsknię, hej, zauważyłam, hej, co myślisz i tak dalej. I tylko tyle. I tylko tyle. Dajesz znak, że jesteś, dajesz znak, że jak się czujesz, nie dotykając tego mężczyzny, ok? Dlaczego to takie ważne, żeby się komunikować z tej jakościowej i żeńskiej energii, z tej mądrości? Ponieważ kiedy zaczniesz go naciskać, jeżeli tu on ma jakiś problem i się odsunął, i ty go zaczniesz naciskać i nie daj Boże próbować ten problem za niego rozwiązywać i mu tam mówić, ale on się naprawdę będzie jeszcze bardziej odsuwał i to może doprowadzić do takiego momentu, jak to będzie się notorycznie powtarzać i zawsze, i tylko to będzie twoja jedyna strategia, bo tak widziałaś u mamy na przykład, to może dojść do takiego momentu, że on się już tak odsunie, że już nie będziesz w stanie go tam dojechać. Z drugiej strony musisz też wiedzieć, czego ty chcesz, tak? Bo to może być tak, że okej, facet się odsunął, i ty przychodzisz wrażliwie, fajnie komunikujesz się i dajesz mu przestrzeni, ile trzeba, ale jeżeli on już się tak odsunął daleko, albo po prostu nie był to mężczyzna dla ciebie i to możesz tylko i wyłącznie zorientować się, kiedy jesteś w kontakcie z tymi swoimi emocjami i umiesz to komunikować z tego wrażliwego, jakościowego, kobiecego miejsca, ale jednocześnie wiesz, czego ty chcesz. Wiesz, jak chcesz być traktowana. I też masz prawo, może nie jak się odsunął, tylko gdzieś tam musisz wiedzieć, jak chcesz być traktowana. Jeżeli nie jesteś tak traktowana, i jest to przyczyną notoryczną waszych konfliktów i nic się nie da z tym zrobić, ale to po prostu jest dla ciebie bardzo, bardzo ważne, no to to nie jest po prostu mężczyzna dla ciebie i nie popadaj w panikę, że to nie ten, bo ty masz mieć swoje życie, swoją kompletną masz i naprawdę musisz sobie wyobrażać, że za tobą stoi tysiąc, może nie tysiąc, ale kilkuset mężczyzn. Bo tylu mężczyzn jesteś w stanie minąć na ulicy w życiu, tyle na pewno jesteś w ciągu swojego całego życia potencjalnych partnerów minąć, bo oni tam są, jest mężczyzna dla ciebie. Nie myśl nigdy, że ten jedyny to jest już na pewno ten, bo tak wcale nie musi być. Kolejną rzeczą, którą chcę ci dać, żebyś pamiętała w tym całym procesie tego, że o, emocje mnie zalewają, o, pamiętam, że nie mogę z tego miejsca, tej rany tam z nim gadać, nie jak się odsunął, muszę się zająć sobą, to jest mój obowiązek, ja muszę wziąć za siebie odpowiedzialność i dopiero potem, jak mi to ochłonie, jak ja to sobie poukładam, jak ja wrócę do siebie, to pójdę się z nim komunikować. I ważne jest, żebyś pomocną miała tutaj informację, że te myśli, które doświadczasz, te twoje interpretacje tej sytuacji, która się tam wydarza, to, że się odsunął i ty, jak ty to interpretujesz, jakie myśli się pojawiają w twojej głowie, to te myśli poprzedzają to, jak się czujesz. Więc jest często tak, że to nie to, że on się odsunął, cię tak boli i ci tak uwiera, tylko cała twoja historia i wszystkie twoje myśli na ten temat fundują ci ten stan emocjonalny, to piekło, ten mordor i to, że ty, dziewczyno, kobieto, tracisz swoje życie i swój czas. Konkretnym narzędziem, żeby co zrobić, kiedy on się odsuwa, kiedy on idzie do swojej jaskini, swoje badyle poukładać, to <laughs> kiedy on cię ignoruje, kiedy on się dystansuje, to ty go zignoruj jeszcze bardziej. Możesz przyjść raz i powiedzieć: hej, zauważyłam, co o tym myślisz, tęsknię za nami, czy jest coś, co powinnam wiedzieć? Just like this, to wszystko. Jeżeli on cię ignoruje, to ty go ignorujesz jeszcze bardziej.
Bo jeżeli ty się skupisz na tym, że on cię ignoruje, to wiemy z fizyki kwantowej, że cała twoja energia, energia to jest twoja moc, podąża za twoją uwagą. Jeżeli twoja uwaga skupi się na tym, że on cię ignoruje, to cała twoja energia pójdzie na to, że on cię ignoruje. A jeżeli on cię ignoruje, a ty go zignorujesz jeszcze bardziej, to na mocy wszystkich praw tego świata materialnego przybliżasz, przyspieszasz szansę, że on naturalnie, instynktownie, organicznie będzie się do ciebie zbliżał. A jeżeli on się nigdy nie będzie zbliżał, po tym jak ty pięknie zakomunikowałaś, dojrzale, mądrze, kobieco i jakościowo, i potem jak go bardziej zignorowałaś, jeżeli on się nie zreflektuje, to masz prostą odpowiedź i znowu jesteś w wygranej sytuacji, my queen. I oczywiście, że jest tak, że jak wybieramy kogoś i chcemy iść z kimś przez życie, to my jako ludzie mamy w sobie tyle takich rzeczy wrażliwych, takich trudnych i że to jest normalne, że będą ciężkie momenty, trudne momenty, trudne rozmowy, ciężkie rozmowy. To jest normalne, ale po to jest ta polaryzacja, po to jest to, że wy macie swoje życia, po to jest ta jakościowa komunikacja, po to jest ta umiejętność ignorowania kogoś. Te narzędzia, ten pakiet jest po to, żeby w ciągu życia, trwania życia tej relacji sobie móc sprawdzać, czy ta relacja ma dla mnie większą wartość i czy ja jestem w stanie tych narzędzi używać, czy to mi się opłaca, czy ta relacja jest tego warta, tak? Po to to robimy. Po to są te narzędzia, żeby cały czas jakby sprawdzać, czy to ma sens, czy to funkcjonuje. Jeżeli nie ma tych narzędzi, tylko jest po prostu hulaj duszo, piekła nie ma, triggerujemy się, oskarżamy się, jesteśmy do siebie przywiązani, jesteśmy dla siebie z jakichś nie wiadomo jakich powodów, to to jest taki miszmasz, to jest takie niepotrzebne, to jest takie bolesne, to nie ma nic wspólnego z budowaniem, to nie ma nic wspólnego ze wzrastaniem, to nie ma nic wspólnego ze służbą i to nie wiadomo, ile to może trwać. Czy to jest miesiąc, rok, czy 10 lat, to może być wyniszczające i po prostu nie ma jakby, nie ma czynników, żeby się sprawdzić w tym.
Dlatego tak bardzo ważna jest ta komunikacja, to ignorowanie, to sprawdzanie, to bycie ze sobą, to jest bardzo, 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 bardzo ważne. Dziewczyny, to by było dzisiaj na tyle. Jak zwykle zapraszam Was do subskrypcji na Instagram, bo tam się dzieje, i na moją stronę www.olimpiagaia.com. Ściskam i widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs>